Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Jesz ile chcesz, dodatek.
Carnival of Chaos.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy, proszę Państwa, misję dwa trzy. Mamy tutaj do zdobycia na trzy gwiazdki dziewięćset osiemdziesiąt punktów. Misja jest dosyć przyjemna, bo sobie ją testowaliśmy przed nagrywaniem, także myślimy, że Wam się tutaj ona spodoba. Będziemy mieli tutaj do czynienia po raz kolejny z wyrzutnią armaty, coś w tym stylu, nie?
Mhm.
Ogólnie misja jest naprawdę fajna. Możesz coś o niej nam op- opowiedzieć?
Wszystkiego się dowiedzą za dosłownie parę sekund.
Ale ty jesteś. Dobra, wskakuję do armaty.
Jedziesz.
Pieczara. Potem kierujesz mnie na steka. A później po kurczaka. Jestem gotowy.
Już. Po kurczaka.
Tak. Dobra.
Wydajesz?
Ta.
Okej, to gdzie teraz? Znowu kurczak.
Czekaj. Dobra. Masz. Wydaj sobie tam.
Dobra, talerze, talerze, talerze.
Mam ci je myć? Ej, co to było?
<laughs> Przeskoczyłeś mnie.
Dobra, teraz po pieczarę.
Po pieczarę?
A później po steka. Mogę ja sobie ustawiać tutaj?
Możesz.
Ej.
Czekaj, bo zaraz ja to sfajczę.
Spoko, spoko, widzę, widzę. Ale ten guzik to już byś nacisnął, jak jesteś koło tej pieczarki.
No, w sumie tak. Dobra. Wybacz, że tak biegam. Ja już z wydaniem, więc już ci klikam.
Ale nawet nie wiedziałaś po co.
Nie wiedziałam, a myślałam, że sobie...
Wysłałaś mnie po steka, tak naprawdę stek nam jest niepotrzebny, ale zrobię to. Pieczarka.
No to mów mi gdzie, bo myślałam, że sobie sam będziesz ustawiał w końcu.
Dobra, no dawaj, dawaj no. Ruchy.
Też tu mam dużo roboty.
Strzelaj we mnie. Już jest ustawione.
Ej! Tu masz gotowego steka.
Dobrze.
Strzelaj. Pieczarka niepotrzebna chyba, bo wydałaś. Strzelaj.
Matko moja, nie ogarniam. Czy ogarniam, ale strasznie dużo roboty mam. Inaczej, nie wyrabiam. O.
Strzelaj. Tu masz gotową pieczarkę, nie wiem, czy widzisz.
Kurczak, stek, pieczara. Widzę. Kurczak następny dla ciebie. Nie wiem, czy widzisz. Jezus Maryjo, zaraz mi się swajczy wszystko.
Nic ci się nie swajcz.
Dobra, nie ma sensu więcej.
Dobra.
To... I czekaj!
Placka brakuje.
Właśnie. Pierwszy kurczak.
Dawaj.
No idź z kurczakiem. Idź po pieczarę. A talerz, talerz, talerz.
Brak talerza.
Matko moja, talerz. Chodź po niego.
W ostatniej chwili wydam. Uwaga. Wow, tysiąc sto trzydzieści pięć. Beautiful.
Mhm.
Ale można tutaj więcej zdobyć, zdecydowanie. No i dobra.
I tak bardzo ładnie nam poszło.
Moi drodzy, chyba ukończyliśmy drugi etap, tak mi się wydaje. Coś czuję, że teraz będzie rozmowa z cebulą. A nie, jeszcze jednak nie. To nie, to nie po tej rundzie. Następnej. No i również nam się odblokował, odblokował też Kevin, drugi.
Tylko jeszcze nie wiem, jak tam wjechać.
No toż, o tam masz pstryczek po drugiej stronie.
Aha, czekaj.
O, no i gitara.
Tu jest pstryczek i wjazd z drugiej strony.
No tak dziwnie trochę.
Um. O, tutaj jest wjazd.
Pokaż tego Kevina drugiego. I tak, proszę Państwa, tą misję oczywiście sobie rozegramy e, później, jak, roz, jak już skończymy sobie główny wątek fabularny tego dodatku Carnival of Chaos. Zawsze wszystkie takie Keviny drugie w tych wszystkich dodatkach, jakie nagrywaliśmy dla Was do chwili obecnej, nagrywaliśmy na samym końcu. I tak zrobimy tym razem.
Dobra, moi drodzy, misja dwa cztery zostanie rozegrana w kolejnym odcinku jak coś, bo według mojego schematu, jak kiedyś dla Was nagrywałem ten dodatek, nagrałem dla Was wtedy jeden odcinek, więc po prostu robię taką, taki typowy duplikat w tym momencie i staram się to tak po prostu robić, jak na początku robiłem tam jakiś czas temu. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw lajka, komentarz oraz zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Wszystkiego dobrego życzymy, hej!
Pa.